Kochani, głodówka głodówką, tak? Jesteśmy na poście, jesteśmy w procesie autofagii, nic nie jemy, a więc jest to w miarę proste w momencie, kiedy zdecydujemy się tego dokonać. Natomiast najważniejszym procesem jest samo wychodzenie z głodówki, czyli aby poprawnie uruchomić nasze procesy trawienne, należy zacząć od małych porcji, od soków warzywnych, od bulionów warzywnych, kiszonek czy gotowane warzywa. Ja niestety ze zjedzeniem dzisiaj czegokolwiek będę musiał jeszcze poczekać, bo się całkiem nieźle rozpadało. Na szczęście mam sok z młodego jęczmienia. Iha!